Nie żyje mama Moniki Richardson. Barbara Trzeciak-Pietkiewicz była cenioną dziennikarką. Zmarła Barbara Trzeciak-Pietkiewicz, znana dziennikarka i mama Moniki Richardson. Była gwiazda telewizji polskiej podzieliła się swoim smutkiem z fanami w mediach społecznościowych. Opublikowała czarno-białe zdjęcie, na którym widać jej mamę i syna. Nie mogła jednak zebrać słów, żeby wyrazić swoją rozpacz. Monika Richardson pogrążyła się w żałobie. Dziennikarka dwudziestego dziewiątego czerwca poinformowała w mediach społecznościowych o śmierci swojej mamy. Barbara Trzeciak-Pietkiewicz była znaną i cenioną dziennikarką. Nie żyje Barbara Trzeciak-Pietkiewicz, mama Moniki Richardson. Monika Richardson podzieliła się z fanami w mediach społecznościowych smutną wieścią. W sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca opublikowała czarno-białe zdjęcie, na którym widać jej mamę i syna. Dzisiaj rano zmarła moja mama, Barbara Trzeciak-Pietkiewicz. Wiem, że wiele osób zechce ją pożegnać, więc na pewno jeszcze napiszę. Ale na razie nie mam słów. Przepraszam. Daję to zdjęcie mamy sprzed lat, z moim synkiem, bo bardzo je lubię, napisała dziennikarka. W komentarzach pod postem fani składają Monice Richardson kondolencje i starają się dodać jej otuchy w tym trudnym niej i jej rodziny czasie. Pani Moniko, tulę całym sercem, doskonale wiem, co pani czuje, bo sama straciłam mamę, gdy miałam dwadzieścia pięć lat. Wyrazy współczucia, rozumiem ten ból. Serdeczne wyrazy współczucia, piszą internauci.